Nasz umysł często nam płata figle. Pojawiają się pytania, na które często nie mamy odpowiedzi. Są one na tyle drażliwe, że gaszą w nas zapał, zatrzymują nas i nie pozwalają się rozwijać. Dzisiaj przedstawię Ci trzy zdania, które często sprawiają, że zatracamy się w nich i w efekcie nie pozwalają nam iść dalej. Miłego oglądania. Skąd na to wszystko wziąć pieniądze? Mamy marzenia, cele, plany, ambicje, które często gaszone są tym pytaniem. Niepotrzebnie. Tak, oczywiście, żeby mieć profesjonalne studio, lokal, sprzęt, potrzebujesz mnóstwo zasobów, które pochłaniają pieniądze jak studnia bez dna. Szczegół tkwi w tym, że często zapominamy, czym tak naprawdę jest profesjonalizm. A żeby przybliżyć Cię do rozwiązania problemu dzisiejszej tematyki, opowiem Ci historię. Pewnego pracowitego dnia nad morzem statek, który miał niebawem wypływać w rejs, niestety uległ awarii. Wielu mechaników, którzy tam pracowali, próbowało znaleźć usterkę bezskutecznie. Po pewnym czasie wezwano fachowca, który od razu wziął się do pracy. Oglądał, analizował, myślał. W końcu wziął mały młotek, uderzył lekko w jedno miejsce i statek zaczął działać. Gdy doszło do rozliczenia, fachowiec zażyczył sobie 20 tysięcy za naprawę. Kapitan zapytał, jak to? Tyle pieniędzy za lekkie uderzenie młotkiem? Na co fachowiec odpowiedział, nie, za uderzenie młotkiem tylko 2 złote. Reszta to czas, jaki poświęciłem w swoim życiu na doskonalenie wiedzy, która pomogła mi określić gdzie, w jakim miejscu i z jaką siłą uderzyć. Ta krótka historia pokazuje nam, że nie narzędzia, nie lokal, nie pieniądze tworzą profesjonalizm, lecz wiedza, jaką mamy i jak umiemy ją wykorzystać. Jeśli zaczniesz chociaż godzinę dziennie zgłębiać wiedzę i ją praktykować, zdasz sobie sprawę z istnienia narzędzi, które są dostępne od ręki, które przychylą cię ku obranemu celu. A zdanie, skąd na to wszystko wziąć fundusze, szybko zgnieciesz jak kartkę papieru i wyrzucisz do kosza. Nie stać mnie na to. To częste zdanie, które ludzie wielokrotnie powtarzają. Ale czy zdają sobie sprawę, że w trakcie wypowiadania tych słów dokonują wyboru? Nasz umysł zbudowany jest ze świadomości i podświadomości. W momencie, gdy wypowiadamy stanowcze zdanie, takie jak nie stać mnie na to, dajemy do zrozumienia naszej podświadomości, że tak ma być, a w rezultacie będzie kierować naszym życiem w taki sposób, aby faktycznie nas nie było stać. Pewna kobieta dzień przed urodzinami spędzała czas na zakupach. W pewnym momencie ujrzała na witrynie piękną torebkę. Cena, która widniała tuż nad produktem, wywołała w kobiecie myśli, żeby już wypowiedzieć słowo nie stać mnie. Gdy w ostatniej chwili przypomniała sobie rozmowę z profesorem. W myśl tej idei zaczęła myśleć o tym, że już ma tą torebkę. Następnego dnia, gdy otwierała prezent urodzinowy, ujrzała tą samą torebkę, która widniała na witrynie. Zmień te zdanie na coś pozytywnego i nie bój się powtarzać go wiele razy. Jestem pewien, że szybko zauważysz różnicę.
A co jeśli? Te sformułowania często padają w obawie, niepewności i strachu. Sprawiają, że boimy się podjąć decyzję, ponieważ nasz mózg wywleka najgorsze scenariusze. A co jeśli źle wypadnę? A co jeśli ktoś mnie skrytykuje? A co jeśli mi się nie uda? 90% takich myśli to nierealne scenariusze, które są wytworem wyobraźni, przez to, że nasz mózg kieruje się instynktem przetrwania. W naszej naturze jest przewidzieć, czy wszystko, co nas otacza, nie stanowi zagrożenia. Najważniejsze jest, aby zachować chłodny umysł. A gdy pojawiają się takie myśli, warto wziąć kilka głębokich wdechów, wyciszyć się i zacząć myśleć pozytywnie. Wiele osób wychodzących na scenę boryka się z tym problemem. Stres potrafi sparaliżować całe ciało, nawet w ułamek sekundy. A najczęstszym sposobem poradzenia sobie z atakiem jest wyciszyć się i zacząć mówić. W tym momencie nasz umysł nie ma czasu zastanawiać się nad pytaniem, a co jeśli, tylko będzie starał się dobrze wypaść. A więc najlepszym sposobem na to, by wyciszyć takie myśli, jest działać, nie zastanawiać się i wierzyć, że się uda. Te trzy zdania często gaszą w nas zapał. Ważne jest, aby nie dać się im ponieść i przezwyciężyć je. Usunięcie takich myśli sprawi, że nasz umysł oczyści się i pojawią się możliwości do lepszych efektów.